Hej, panowie, obudźcie się. Chyba jesteśmy na miejscu.
No, mam przeczucie, że jesteśmy blisko.
Wiecie co? Pójdę sprawdzić, co jest za górką.
I co? Są bunkry?
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Tyle było dni do utraty sił.
Życia nie oszukam. Jestem synem króla Sedesów. To wysoko postawiona poprzeczka.
Zajebiście wysoko.
W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymaniu rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Jarać blanty.
Jest jakiś zawód, który się z tym wiąże?
Ambasador.
Chyba na Jamajce.
Nie taki ambasador. Miałem na myśli takiego, jakim był Tony Halik. Wyobraź sobie, stary, on wypalił stafu z tymi wszystkimi plemionami, które odwiedził. Ktoś musi kontynuować jego dzieło. Będę jeździł po całym świecie, pełniąc rolę ambasadora naszego kraju. Jestem Laska. Z Polski.
Wie pan, no... Ja mogę przyjąć zgłoszenie, tylko że to będzie mała szkodliwość społeczna czynu.
Jak mogłeś dać się sprać jakimś frajerom? Przecież jesteś człowiekiem z miasta.
A, wzięli mnie z zaskoczenia, no.
Ma pan jakiś dowód osobisty? No, poproszę.
Jak ty teraz wyglądasz? Wygolili ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowy.
Panie, pyta pana ktoś o coś?
Pan Jarosław Psikutas.
Panie! Widzi pan tam S na końcu? No, to proszę czytać dokładnie. O Jezu.
Faktycznie nie ma S. Czyli Psikutas bez S.
Syneczku, tylko uważaj na przejściu przy szkole. Grozisz mi?
Panie władzo, ma pan rację. Niestety zdarzyło mi się przekroczyć prędkość. Zdaję sobie sprawę z tego, że było to bardzo nieodpowiedzialne, że naraziłem innych uczestników ruchu na niebezpieczeństwo. Ale jechałem szybko, gdyż lubię zapierdalać.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Zamknij mordę, wąski!
Zamknij mordę, pan.
3 dni niekarmione, szefie, tak jak pan kazał.
Żadnego nie widać.
Może się gdzieś przyczaiły. Hej! Kici, kici, taś, taś!
Do lwa, kurwa, do lwa. Otwórz bagażnik.
Co jest, kurwa, z tą świnią?
Nic nie słyszę, bo jakiś debil się drze przez megafon.
Chwileczkę. A dlaczego ta świnia ma kły?
Bo to jest guziec. Taka świnia z Afryki.
A.